Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Wiele osób pyta, właściwie nie ma filmiku, pod którym ktoś by nie zapytał, co tam słychać u Dionizego. Dionizy cóż, rośnie jak na drożdżach, choć chciałoby się powiedzieć jak na kurczakach i myszach, bo dzięki Państwa wsparciu udaje się te produkty kupować właśnie dla naszych bocianów, ale także dla Dionizego, o który jest tam w wolierze, dokładnie o tu, gdzie mi się udaje pokazać, tam jest pod parasolem, który chroni go przed opadami deszczu, chroni go przed słońcem, choć ostatnie dni są bardzo pochmurne. Ale w każdym razie Dionizy rośnie, rośnie jak na drożdżach, no i ma się świetnie. Ale żeby nie być gołosłownym, zapraszam Państwa do obejrzenia dalszej części filmiku. No i jak Państwo widzą, tak właśnie prezentuje się bohater ośrodka ostatniego czasu, czyli Dionizy. Jak widać, pojawiają się mu już na coraz większej powierzchni ciała pióra, czyli zanika puch, który praktycznie pisklęcia nie izoluje od niekorzystnych warunków atmosferycznych. Pojawiają się pióra, co wskazuje na to, że jak jego ciało pokryje się już w większości właśnie nimi, to zostanie włożony na jedno z wysokich gniazd, które będzie mu dawało namiastkę tego prawdziwego, przestrzeń do ćwiczenia skrzydeł, no i przede wszystkim zachowa w nim dzikość. Pięknie się prezentuje, pięknie udaje martwego, co też wskazuje, że jest dziki i nieoswojony mimo codziennego kontaktu, karmienia. Jednak on tą dzikość sobie zachowuje, leży martwy, bo jak przypomnę, że to jest pozycja obronna bocianów, ponieważ są młode, bezbronne, jeszcze nie wiedzą, do czego służy dziób, oprócz klekotania i pobierania pokarmu, one jeszcze nie wiedzą, że on służy do obrony, więc póki co tak właśnie reagują młode bociany na widok człowieka. No i oczywiście tutaj ma kontakt z innymi bocianami, które tam na wybiegu przebywają. Więc tak oto prezentuje się Dionizy. Jak Państwo porównają sobie poprzednie filmy, to naprawdę rośnie jak na drożdżach. Ostatni film chyba pojawił się tydzień temu, czy dwa tygodnie temu. No to jest nieporównywalne, jak szybko te bociany rosną, a rosną naprawdę bardzo szybko. Dla tych, którzy nie wiedzą, przypomnę, że Dionizy to jest najmłodszy bocian, który przebywa w ośrodku rehabilitacji. Trafił dziesiątego lipca. Chyba? No nie chcę skłamać, jak miał osiem dni, pochodzi z bardzo późnego lęgu. Nastało wiele pytań, jak on sobie poradzi, co z nim dalej będzie, ale jak widać rośnie bardzo świetnie, bardzo szybko i jest szansa, że jeżeli we wrześniu będzie odpowiednia pogoda, będzie ciepła pogoda sprzyjająca odlotom, to jak najbardziej on jeszcze pod koniec września może się zabrać z późnymi bocianami, właśnie takimi jak on, pochodzącymi z późnych lęgów, z bocianami, które późno zakończyły swój lęg, a więc także dorosłymi. Także i wszystko jest jeszcze przed nim. Wszystko jest po prostu zależne od pogody, No i tak naprawdę od jego decyzji. Przecież na łańcuchu cię nie będę trzymał. <laughs> Ja bardzo serdecznie Państwu dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Zachęcam do wsparcia poprzez darowiznę na konto albo zakup pokarmu. Wszelkie informacje znajdują się tutaj na dole w opisie. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za pozytywne komentarze i do następnego filmiku.